Impact Stories. Podcast Deloitte. Jak wykorzystywać generative AI do tworzenia wartościowych treści?
W tym momencie ten element na przykład w obszarze SEO jest bardzo mocno zautomatyzowany i też oparty o AI, gdzie de facto w jednym narzędziu możemy mieć i tworzenie contentu na stronę. Ten content automatycznie jest też optymalizowany pod kątem wielu czynników rankingowych, chociażby w Google Search. Dodatkowo możemy robić research słów kluczowych, tak, tego, co ludzie wyszukują, więc ten cały proces tworzenia contentu w zasadzie jest w dużej mierze też automatyzowalny.
Jak sztuczna inteligencja zmieni przyszłość mediów, copywritingu i contentu online?
Prawo a content, korzystając z różnych źródeł, skąd masz taką pewność, że te źródła są legalnie pozyskane, patrząc na wpływ sztucznej inteligencji i czasami problemów z tym związanych?
Powiedziałeś, że nie macie copywriterów. W takim razie, jak myślisz, jak przewidujesz, które jeszcze zawody czy części twojego zespołu mogą być łatwo zastąpione i są już trochę zagrożone przez sztuczną inteligencję?
Nie zapomnij śledzić nas w swojej ulubionej aplikacji do podcastów, aby nie przegapić następnych odcinków. Odwiedź stronę kariera.deloitte.pl, aby dowiedzieć się więcej. Do usłyszenia! Impact Stories. Podcast Deloitte.